Umarł żebrak i aniołowie zanieśli go na łono Abrahama. Umarł także bogacz i został pogrzebany. Wszyscy doskonale znamy to powiedzenie, że jakie życie, taka śmierć. I kiedy słuchamy tego fragmentu Ewangelii według świętego Łukasza, to możemy też zmodyfikować to znane nam powiedzenie i pójść dalej, mówiąc, że nie tylko jakie życie, taka śmierć, ale również możemy powiedzieć, jakie życie, taka wieczność. To właśnie jasno wynika z tej przypowieści, którą Jezus powiedział faryzeuszom. Dwóch ludzi, dwóch mężczyzn. Jeden bogaty, który świetnie się bawi, żyje wystawnie, odziewa się w drogie szaty. I drugi leżący u bram jego pałacu, żebrak pokryty wrzodami, biedak, który ma imię Łazarz. Jego pragnieniem jest nasycić się odpadkami ze stołu bogacza. Psy przychodzą, liżą jego wrzody. Dwóch ludzi, którzy idą przez życie, można powiedzieć obok siebie. Idą przez życie do tego momentu, kiedy to życie się kończy. I po śmierci, kiedy można powiedzieć w czasie życia byli blisko siebie, jeden w pałacu, a drugi pod pałacem, tak po śmierci między nimi zionęła ogromna przepaść, jak słyszeliśmy w Ewangelii, nie do zasypania, nie do pokonania. Z żadnej strony nie mogli się przedostać, jak mówi Abraham. Ani my do was, ani wy do nas. To jest niemożliwe. Dlaczego tak się stało, a nie inaczej? Na pierwszy rzut oka, po takiej pobieżnej lekturze, możemy powiedzieć, że tego pierwszego człowieka bezimiennego zgubiło jego bogactwo, jego styl życia, jego luksusowe życie. A zbawieniem dla tego drugiego było to, że był biedny, że był żebrakiem.
Jeżeli byśmy tylko takie wnioski wyciągnęli, to okazałoby się, że dla bogatych, luksusowo żyjących ludzi nie ma zbawienia, a wszyscy ci, którzy żyją na granicy nędzy, będą zbawieni, jakby z automatu. Ale niestety tak do końca nie jest. Nie tylko stan posiadania czy nieposiadania decyduje o tym, czy ktoś będzie zbawiony, czy nie i jaka będzie jego śmierć, jaka będzie jego wieczność. Ale przede wszystkim najważniejsze jest to, w jaki sposób osiągnął to bogactwo i w jaki sposób przeżywa ten luksusowy tryb życia. Jak przeżywa, jakim jest człowiekiem. I tak samo można powiedzieć o tym żebraku. To nie wystarczy być żebrakiem, ale też trzeba mieć odpowiednie usposobienie i trzeba zastanowić się, jak również żebrak przeżywa to swoje życie. A więc co może decydować o tym, jaka będzie wieczność? Jakie życie? Odpowiedź dają nam zarówno pierwsze czytanie, jak i drugie. Kiedy słyszymy w pierwszym czytaniu z księgi proroka Amosa również o beztroskim życiu na Syjonie, dufnym życiu na górze Samarii, też jest opisane życie luksusowe. Leżą na łożach z kości słoniowej, wylegują się na dywanach, jedzą, piją. I to może jeszcze by było nie najgorsze, ale w tym wszystkim, że pijąc czaszami wino, namaszczając się najlepszym olejkiem, ale w tym wszystkim brakuje czego? Tego, że nie martwią się upadkiem domu Józefa. To znaczy, że nie martwią się tym, co najbardziej istotne. Nie martwią się tym, co jest ważne. Nie tylko dla nich, ale również dla całego domu Józefa. To ich nie obchodzi. Są zupełnie obojętni. I niestety tak najczęściej jest, że ten luksus i bogactwo zamykają człowieka na to, co najważniejsze w życiu. Zamykają człowieka na drugiego człowieka. Że często właśnie ten luksus i bogactwo osiągane są w sposób niesprawiedliwy, nieuczciwy, z podeptaniem wszelkich praw, z podeptaniem często Bożych przykazań, z podeptaniem sprawiedliwości, z podeptaniem pobożności, wiary, miłości, wytrwałości i łagodności.
O tym właśnie słyszymy w liście świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza. To ma być cel naszego podążania. Nie celem ma być ułożenie sobie życia tutaj na ziemi, w luksusach i dobrobycie i nic więcej, zamknięcie się na drugiego człowieka. Ale właśnie święty Paweł mówi, podążaj za sprawiedliwością, pobożnością, wiarą, miłością, wytrwałością i łagodnością. Niestety właśnie często tak bywa. Nie zawsze, ale często, że ci ludzie, którzy decydują się na bogate i luksusowe życie, zaczynają tworzyć tę ogromną przepaść, tę wyrwę, która istnieje między nimi a innymi ludźmi. Po prostu zamykają się na drugiego człowieka. I dlatego bliżej, często tak bywa, bliżej tej sprawiedliwości, tej pobożności, wiary, miłości, wytrwałości i łagodności są ludzie biedni, ubodzy, żyjący może i skromnie, bo ci ludzie najczęściej są właśnie otwarci na innych. Często potrafią się podzielić tym, co im zostało. A niestety serce bogatych bywa często właśnie zatwardziałe, zamknięte, izolują się, są ludźmi, którzy gardzą często innymi ludźmi. I o tej pogardzie i o tym zamknięciu słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii. Bogacz nie zauważał tego drugiego człowieka leżącego pod jego pałacem, blisko jego pałacu, przy bramie do pałacu. Ten żebrak miał jedno pragnienie, to chociażby nasycić się odpadkami ze stołu bogacza. Nawet tego nie otrzymywał, nawet odpadków. I dlatego właśnie taka, a nie inna sytuacja po śmierci. Oczywiście po śmierci bogacz zastanowił się, przemyślał, ale to już było za późno. Do momentu śmierci można myśleć, można poddać się refleksji, można się jeszcze nawrócić, można się odwrócić od takiego czy innego stylu życia, ale po śmierci jest to niemożliwe. Po śmierci wszystko to, co zostało w momencie śmierci utrwalone, tak już pozostanie na zawsze, pozostanie na wieki. O tym nam dzisiaj mówi Ewangelia. My często właśnie tak żyjemy, myśląc, że może coś się zmieni. Nic się nie zmieni po śmierci. Zmienić się może przed śmiercią. I dlatego Trzeba zastanawiać się i myśleć bardzo często o swoim życiu w kontekście właśnie tego zakończenia życia i przypominać sobie, że jakie życie, taka śmierć, ale przede wszystkim jakie życie, taka śmierć i wieczność, która po tej śmierci następuje. Wyznajmy naszą wiarę.